Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj będzie dosyć luźna pogadanka na temat tego, co się zmieniło w ostatnich dniach i jakie są perspektywy na otwarcie. Dzisiaj mamy 8 maja 2022 roku, 38 dzień izolacji. Na początku zapraszam na mój Instagram, gdzie są codzienne update'y dotyczące tego, jak wygląda sytuacja. Codziennie tam daję kafelki i mówię, co się zmieniło, a co się nie zmieniło. Pokazuję, jak wygląda moje życie tutaj w lockdownie. Zapraszam na mój Instagram. Dzisiaj jestem na tle śmieci kartonowych i zaczynamy. Ja mam tutaj kawę w kubku, którą dzisiaj sobie zamówiłam z dostawą. Przywieziono mi ją do bramy, więc jest to druga moja kawa. Pierwszą zamówiłam wczoraj, a to dlatego, że być może nie spodziewaliście się tego, ale wcześniej było tak, że kawiarnie przyjmowały tylko duże zamówienia grupowe na kawę, takie kawy w kubkach. I na przykład trzeba było tych kaw zamówić 20, więc musiałabym znaleźć 19 sąsiadów, którzy chcieliby zamówić ze mną taką samą kawę, a to by było strasznie dużo zachodu. Od paru dni są kawiarnie, które oferują dowóz dwóch kaw. Po dwie kawy można kupić, więc mogę sobie zamówić dwie i oni przywiozą. Wcześniej, jeszcze wcześniej, czyli powiedzmy 10 dni temu i wcześniej, wcześniej, kawiarnie w ogóle nie sprzedawały kaw na kubki, tylko sprzedawały na skrzynki i to ziarna albo dripy i właśnie też tylko zakupy grupowe. Dzisiaj mogę cieszyć się już kawą z kubka. 38 dzień izolacji, zacznijmy może od liczb, bo te w ostatnim czasie dają trochę nadziei na otwarcie. Nie ma nadziei na zmianę polityki, to jest jakby już poza stołem, ta opcja została zbrana. Po tym, gdy ostatnio Komitet Stały Politbiura ogłosił, że po spotkaniu tego Komitetu Stałego, w którego skład wchodzi 7 najważniejszych polityków w kraju, ogłoszono, że trzeba się bezwzględnie trzymać polityki zero COVID i nie ma mowy o jakimkolwiek łagodzeniu restrykcji, więc ta opcja została zabrana, nie będzie luzowania, teraz tylko czekać, kiedy Szanghaj się jako tako z tym ogniskiem upora, a idzie mu już coraz lepiej, na to już jest jakaś nadzieja. I jakie liczby mamy z dzisiaj? Tak szybko tylko przybliżę. Nowe przypadki ze społeczeństwa, czyli przypadki ze społeczeństwa, przypadki wśród osób będących po prostu w domach, takich jak ja, to jest 11 asymptomatycznych. W mojej dzielnicy Jing'an wczoraj było 0 przypadków ze społeczeństwa, przedwczoraj też było 0 przypadków ze społeczeństwa, wcześniej były jakieś przypadki, ale w ciągu ostatnich 10 dni w mojej dzielnicy aż 6 dni było z liczbą 0. Aż podczas 6 dni było 0, więc liczę na to, że będziemy w ciągu kolejnych dni wreszcie jako tako luzować. No więc jeżeli chodzi o same liczby, no to wygląda to dosyć optymistycznie, szczególnie dla osób, które mieszkają właśnie w okolicach, w których tych przypadków ostatnio jest mało.
Jeżeli chodzi o kwestie polityczne tego wszystkiego, to tak jak mówiłam, Komitet Stały Politbiura, siedmiu najważniejszych polityków w państwie, nie ma opcji na żadne luzowanie obecnych restrykcji, które w Chinach w tym momencie są wdrażane. Chiny będą się w dalszym ciągu silnie, kurczowo trzymać polityki zero COVID. I oczywiście dla osób, które się chińską polityką covidową nie tylko interesują, to jest dosyć oczywiste w tym momencie, że zero COVID to jest dziecko, ukochane dziecko przewodniczącego Xi, który na jesieni tego roku ma być wybrany, prawdopodobnie zostanie wybrany na bezprecedensową trzecią kadencję, co w tym momencie trochę oznacza, że pomimo tego, że partia nie jest monolitem, tak jak się wielu osobom wydaje, tam są różne frakcje, które też ze sobą konkurują, ale mimo wszystko, jeżeli ta polityka zero COVID jest jakimś takim ukochanym dzieckiem przewodniczącego, no to ciężko komukolwiek będzie ją zakwestionować i na pewno w przyszłości tego kwestionowania będzie mniej. Bo do tej pory w Szanghaju mieliśmy do czynienia z różnego rodzaju kwestionowaniem całej tej polityki, jak na przykład pani Ling Dao z CDC mówiąca, że bez sensu jest wwożenie wszystkich pozytywów do izolatoriów i że ludzie powinni się kwarantannować w domu. Do tego dyrektorzy szpitali w Szanghaju też apelowali o to, żeby było mniej testów, żeby była wprowadzona możliwość kwarantanny domowej i tak dalej, i tak dalej. Ale w tym momencie trzeba niestety zwrócić uwagę na to, że na pewno tych głosów będzie mniej. Jako że w tym oświadczeniu wydanym przez Komitet Stały Politbiura jest napisane, że należy potępiać wszelkie przejawy krytyki polityki zero COVID. Jest też powiedziane, że jest to najbardziej naukowe podejście, które na pewno zostanie pozytywnie zweryfikowane przez historię. Jesteśmy w Chinach, tutaj wiele tego typu działań politycznych, mówi się o nich, że one dopiero zostaną zweryfikowane przez historię i tak też jest w tym przypadku. O tym mówią nie tylko rządzący, ale też sami obywatele, bo tutaj w Chinach rzeczywiście często można się spotkać z takimi głosami zwykłych ludzi, którzy mówią, że nie możemy oceniać teraz polityki zero COVID, będziemy mogli ją ocenić dopiero jakby przez pryzmat historii za 10, 20, 100 lat czy ileś tam. Mówiliśmy o tym w naszym podcaście Mało Powiedziane, teraz może o tym trochę wspomnę, przypomnę, że ja z Nadią i Piotrem nagraliśmy już 3 odcinki na temat polityki covidowej Chin, bo stwierdziliśmy, że tyle mamy w zasadzie do powiedzenia. I jest pierwszy odcinek specjalny prosto z lockdownu w Szanghaju. Tamten odcinek był nagrywany po 2 tygodniach w lockdownie, po 14 dniach. Był taki trochę odcinek na gorąco na temat tego, jak wygląda sytuacja i jaka jest dynamika pomiędzy rządem Szanghaju a rządem centralnym.
Drugi odcinek, który nagraliśmy trochę później, to jest odcinek na temat tego, jak wygląda opór przeciwko lockdownowi w Szanghaju. Nasz trzeci odcinek to jest odcinek na temat tego, co polityka zero COVID mówi o Chinach ogólnie. Dyskutujemy tam trochę o aspektach prawnych, aspektach socjologicznych, o tym, jak społeczeństwo na to reaguje, więc zapraszam Was do wysłuchania tamtych odcinków. One mają wszystkie od godziny do godziny 20, więc to są takie całkiem spore kobyły, ale myślę, że jeżeli ktoś chciałby dowiedzieć się czegoś takiego bardziej insiderskiego na ten temat, to jak najbardziej to jest dla niego 4 godziny nawijania o chińskiej polityce, o specyfice chińskiego społeczeństwa i tak dalej, i tak dalej. Zapraszam, to w naszym podcaście mało powiedziane, a tutaj ja sobie po prostu tak będę gawędzić dalej. Dzisiaj pierwszy raz od początku lockdownu miałam takie uczucie, że ja nic nie potrzebuję, znaczy mówimy o rzeczach materialnych, tak? Powiedzmy o jedzeniu, czyli o takich podstawowych bardzo rzeczach. I nie podoba mi się to uczucie. Oczywiście potrzebuję wyjść sobie gdzieś do restauracji na przykład, ale to trzymamy na razie z boku. Dlaczego takiego uczucia doświadczyłam? Dlatego, że prawdopodobnie, ja tak to widzę, kupowanie jedzenia i organizowanie dostaw jedzenia, organizowanie wysyłek, tak i tak dalej, stało się prawdopodobnie w moim przypadku jakiegoś rodzaju mechanizmem obronnym, to znaczy nie mam wpływu na politykę covidową Chin, nie mam wpływu na to, kiedy zostanie zdjęty lockdown, mam za to wpływ na to, czy ja jestem do tego lockdownu przygotowana. I prawdopodobnie przez ostatnie tygodnie ja kupowałam rzeczy, po prostu co było dostępne. Kupowałam chipsy, kupowałam czekolady, tak, kupowałam piwo, kupowałam wino, kupowałam puszki z jedzeniem, kupowałam dużo też takiego jedzenia, które jest potrzebne po prostu, żeby przeżyć na co dzień. I w tym momencie moje mieszkanie jest po prostu zawalone wszystkim, co ja bym sobie mogła tylko wymarzyć. W zasadzie przydałaby mi się płaska patelnia, ale dotarłam już do takiego momentu, w którym wkładam rzeczy do koszyka, albo na jakiejś grupie widzę, że ktoś wysyła zdjęcia półek sklepowych, żeby składać zamówienia. I ja widzę te rzeczy i coś niby mogę włożyć do koszyka, ale ja już to mam. I oczywiście w pewnym momencie mi się te rzeczy skończą, ale mam ich już tyle, że więcej nie ma po prostu sensu. I to nie jest uczucie, które ja lubię, właśnie dlatego, że to kupowanie tych produktów przez cały czas, otrzymywanie tych kolejnych paczek z puszkami pomidorów, bo to było moje po prostu must have, było czymś, co mi dawało jakiegoś rodzaju poczucie bezpieczeństwa. W tym momencie, jako że nie widzę sensu w kupowaniu kolejnych tych samych rzeczy, które już mam, muszę jakoś sobie zastąpić to poczucie bezpieczeństwa czymś innym. Straciłam tutaj Jakiś taki uchwyt, który dawał mi jakieś takie poczucie kontroli przez ostatnie co najmniej 3 tygodnie, praktycznie od momentu, w którym można było swobodnie kupować rzeczy ze sklepów. Ale pomimo tego, że widać już światełko w tunelu, już koniec tego lockdownu, czego nie było widać w pierwszych 2, 3, nawet 4 tygodniach, bo te liczby były w dalszym ciągu wysokie, o tyle też widać, że w wielu miejscach komitety osiedlowe, czy nawet te zarządy tych poddzielnic, tych dziedao, widać, że są bardzo mocno zdeterminowane, żeby na koniec jeszcze dokręcić śrubę, żeby jeszcze docisnąć, żeby na koniec coś tutaj się nie spieprzyło. I na przykład w mojej sąsiedniej dzielnicy Changning, w jednym z subdystryktów, nagle okazało się, że subdystrykt zakazał wszystkich dostaw na 7 dni albo na 4 dni, w zależności od miejsca. I ludzie zaczęli pytać dlaczego. Okazało się, że no już jesteśmy na końcu, no to lepiej teraz docisnąć, żeby nagle nam nie wyskoczyły jakieś nowe przypadki. Co brzmi kuriozalnie, ale takie rzeczy się zdarzają. I u nas na razie nie ma żadnych znaków, żeby coś takiego miało się wydarzyć. Mam tutaj kawę z dzisiaj, więc na razie można zamawiać. Do tego było zamówienie grupowe na ciasto, więc na razie chyba okej. Ale wiecie, w dalszym ciągu to daje jakieś takie poczucie, aha, to może lepiej mieć więcej jedzenia, bo w pewnym momencie nam przyniosą tongzhi, czyli takie jakby zawiadomienie mówiące o tym, że przez kolejnych 5 dni nie będziemy mogli nic zamawiać. Więc rzeczywiście, o ile powodów do bycia trochę bardziej optymistycznym zaczyna być coraz więcej, o tyle w dalszym ciągu z drugiej strony przychodzą do nas jakieś takie wiadomości, które nie do końca pozwalają nam się tym optymizmem cieszyć. W sumie pytanie jeszcze, czy można się tutaj czymkolwiek cieszyć, czy są jakiekolwiek rzeczy, które można odbierać pozytywnie. I jest taka rzecz, o której ja mówiłam 2 vlogi temu, to znaczy mój dzień w lockdownie, bo ja tam mówiłam o tym, że osobom, które są teraz w Szanghaju, dostaje się za to, że są takie spokojne, że my powinniśmy dostosować się do jakichś takich wyobrażeń ludzi na przykład z Polski, którzy widzą nas zamkniętych w domach i pytają nas, ale jak wy możecie się zachowywać w ten sposób? Jak wy możecie być tacy spokojni? Dlaczego nie dramatyzujemy? Ale ja mam wrażenie, że mimo wszystko dla wielu osób, które się w tej sytuacji znalazły, źródłem jakiegoś takiego dobrego, lepszego samopoczucia jest właśnie to, że przez ostatni tydzień zrobiły sobie zapasy, albo że wyszły na spacer pod blok na przykład. I wydaje mi się, że mimo wszystko jednak pisanie nam, że powinniśmy się zachowywać w ten czy inny sposób, jest działaniem na naszą szkodę, tak? Bo jeżeli ktoś czuje się w takiej sytuacji lepiej, robiąc określone rzeczy, To słuchanie, że tak naprawdę powinien czuć się inaczej, powinien zachowywać się inaczej, no nie pomaga w tej sytuacji. Też na przykład dostaję oczywiście zarzuty na temat tego, dlaczego ja wyłączam komentarze pod vlogami dotyczącymi lockdownu. Jeżeli ktoś chce sobie skomentować i na pewno już musi, po prostu nie ma innej opcji, inaczej umrze, to pod podcastami Mało Powiedziane można komentować, aczkolwiek te komentarze są moderowane i cała nasza trójka siedzi po prostu dzień i noc, sprawdza, czy tam nie ma jakichś komentarzy z nawiązaniem do Holokaustu albo Żydach przerabianych na mydło, bo takie rzeczy tam są. I ja na przykład w tym momencie też jestem raczej zdania, że najbardziej powinnam dbać o swoje własne samopoczucie, a pozwalając na to, żeby tutaj się pojawiały pod tymi vlogami takie komentarze, jakie się pojawiają tam, tam jest ich oczywiście stosunkowo mniej, dlatego że tam jest po prostu mniej odbiorców, mniej subskrybentów i tak dalej, i tak dalej. I jestem też trójka, nasza trzy osoby, które mogą to ogarniać. No to w tym momencie włączenie tutaj komentarzy, moderowanie ich i tak dalej byłoby działaniem na moją własną szkodę, bo ja bym się czuła gorzej czytając to i próbując to ogarnąć, więc oczywistym jest to, że dla mnie najlepszym rozwiązaniem, najlepszym wyjściem w tej sytuacji jest wyłączenie tego całkowicie. A myślę, że wszyscy się ze mną zgodzą, że ja jako osoba, która niestety znalazła się w środku całej tej sytuacji, powinna w tym momencie najbardziej zadbać o swoje własne samopoczucie. I to myślę, że powinno być tutaj najważniejsze, a nie to, że ktoś ma potrzebę napisania komentarza. A tak zmieniając temat, to w ciągu ostatniego tygodnia też zauważyłam, że rośnie niechęć do Szanghaju wśród osób pochodzących z Chin, będących z Chin, mieszkających tutaj, ale nie pochodzących z Szanghaju. To znaczy sporo moich znajomych, którzy są tutaj pracownikami, migrantami, deklaruje, że po lockdownie chcą z Szanghaju wyjechać. Chcą wyjechać do Henanu, do Anhui, tak, do Guangdong, czy skąd tutaj przyjechali. Dlaczego? I wiem, że dla wielu osób z Polski może to się wydawać kuriozalne, no bo przecież polityka zero COVID, ona obejmuje całe Chiny, więc jeżeli wrócisz... Pies. Więc jeżeli wrócisz do swojej prowincji, dajmy na to Guangdong, no to jeżeli tam wybuchnie ognisko, to sytuacja będzie wyglądać tak samo i w dalszym ciągu też zostanie miasto inne zamknięte. Tylko tutaj bardzo dużo osób jest zdania, że to jest problem Szanghaju. Nie sam lockdown, bo dla wielu osób lockdown jest czymś, czego się nie da uniknąć, ale samego problemem jest to, jak sam Szanghaj, czyli mega miasto po prostu, które się szczyciło swoją innością od jakby reszty kraju i swoją potęgą, potężny, wielki Szanghaj, który sobie po prostu zdecydowanie w tej sytuacji nie radzi.
I tak jak rzeczywiście obcokrajowcy, większość obcokrajowców widzi to w taki sposób, w jaki my to widzimy, to znaczy, jeżeli chcesz uniknąć lockdownów, no to wyjedź z Chin po prostu, jedź do innego kraju, przecież większość państw już się otworzyła. Tak Chińczycy, pracownicy migranci głównie, no widzą to jako po prostu ogromną porażkę Szanghaju, który nie był w stanie sobie z lockdownem poradzić. I też nieraz w Mało Powiedziane mówiliśmy, że główny zarzut kierowany w stronę Szanghaju to jest taki, że rząd Szanghaju sobie z lockdownem nie poradził. Nie poradził sobie z dystrybucją jedzenia, nie poradził sobie z utrzymaniem w ryzach cen jedzenia, bo rzeczywiście <laughs> dalej te ceny są wysokie, jak na to, co było przed lockdownem. Nie poradził sobie z zapewnieniem do opieki zdrowotnej osobom przewlekle chorym na przykład. Nie poradził sobie z wieloma różnymi rzeczami. Pomimo tego, że ten lockdown został wprowadzony, to miasto sobie poradziło gorzej niż inne miasta, choćby Shenzhen, gdzie lockdown też trwał około miesiąca. Więc tutaj to myślenie obywateli Chin pochodzących z innych prowincji wygląda zgoła inaczej, a też wielu Chińczyków i Chinek nie widzi w ogóle alternatywy dla polityki zero COVID, więc też możliwe, że z tego wynika to, że według nich sam lockdown jest nieunikniony, a Szanghaj, największy błąd, jaki Szanghaj zrobił, to jest to, że miasto zamknął za późno. Też bardzo wielu osobom ciężko uwierzyć w to, że Szanghaj próbował sobie poradzić bez lockdownu, bo tutaj na początku lockdown nie był planowany i o tym też mówiliśmy wcześniej, że lockdown jest raczej wypadkową decyzji rządu na szczeblu centralnym, a nie rządu szanghajskiego. Wczoraj czytałam artykuł na Sixth Tone, taki całkiem długi, na temat przeszłości i przyszłości obcokrajowców wiążących swoje życie z Szanghajem. Tam było też całkiem sporo o studentach, którzy wyjechali na początku pandemii i do tej pory nie byli w stanie wrócić. Po ponad już 2 latach nie ma żadnych informacji na temat tego, kiedy i czy będą mogli wrócić studenci. I tam było bardzo dużo ciekawych tematów podniesionych, zarówno na temat osób właśnie studiujących, czy to pracujących, czy to zakładających swoje własne firmy. Nawet były tutaj perspektywy osób pracujących nie do końca legalnie w Chinach, więc to rzeczywiście bardzo ciekawe. Jeżeli ktoś chce, to wrzucam link w opisie. I niestety sama też nie mam pozytywnych przemyśleń na temat tego. Wielu obcokrajowców z Szanghaju wyjechało w ciągu ostatnich 2 lat, głównie dlatego, że granice są zamknięte, na wizie pracowniczej można wrócić, ale kwarantanna trwa całą wieczność, w niektórych miejscach nawet 8 tygodni. Do tego wszystkiego oczywiście dochodzą problemy studentów, którzy marzyli o przyjechaniu do Chin, nauczeniu się języka, a wiele osób, które <laughs> zaczęły studia, skończą je w całości online. Osoby, które zaczynały studia we wrześniu 2020, Będą kończyć studia za miesiąc. Nawet niektórzy wcześniej niż za miesiąc i te osoby całe studia zrobiły w trybie online, bo studenci w żadnym wypadku nie są grupą priorytetową, która miałaby tutaj jakieś pierwszeństwo do powrotu. Ja jestem na moim uniwersytecie członkinią tak zwanego teamu promocyjnego, to znaczy grupy osób, która ma za zadanie wyszukiwać osoby chętne do pójścia na mój kierunek, na magisterkę. Też również dlatego, że ja, jako że ja mam licencjat zrobiony w Chinach, no to znam osoby, które studiowały już w Chinach licencjat i mogłyby chcieć również tutaj zrobić magisterkę. Jaki jest tylko problem? Taki, że ja bym nikomu tych studiów nie poleciła. Znaczy, same studia są w porządku i naprawdę nic nie mogę im zarzucić. Problem jest tylko taki, że nie miałabym serca i nie czuję, że to jest uczciwe promowanie wśród ludzi studiów, zachęcanie ich do przyjechania na studia w momencie, w którym oni mogą na te studia nie przyjechać, bo nie wiadomo, kiedy tutaj granice zostaną otwarte, kiedy studenci dostaną możliwość powrotu. I ja mogę komuś polecić studia, które ta osoba zacznie na jesieni z domu w Polsce czy w innym kraju i przez kolejne 2 lata będzie siedziała przed tym komputerem. Po prostu nie uważam to za rzecz w porządku. A jeżeli chodzi o przyszłość obcokrajowców w Szanghaju, no to ona też się nie <laughs> rysuje w różowych barwach. Szanghaj miał najwyższą liczbę obcokrajowców w całym kraju. Tutaj mnóstwo ludzi przyjeżdżało do pracy, bo mimo wszystko jednak możliwości kariery, rozwoju kariery tutaj były całkiem spore dla osób wykwalifikowanych. No niestety w tym momencie ludzie wyjeżdżają albo planują wyjechać, albo już wyjechali. I nie widzę, żeby cokolwiek się miało zmienić, przynajmniej do momentu, kiedy Chiny będą się trzymały tak kurczowo tej polityki zero COVID. I ja sobie zdaję sprawę z tego, że to za granicą trochę wygląda tak, jakby Szanghaj się chciał tych obcokrajowców pozbyć, aczkolwiek w dalszym ciągu tutaj ta praca dla tych wykwalifikowanych obcokrajowców jest. I po wyjeździe takiej masy ludzi może być problem, żeby tych specjalistów zastąpić osobami lokalnymi, które również wyjeżdżają. Też się mówi o takim eksodusie wyjazdów wykwalifikowanych obywateli Chin, którzy na przykład studiowali za granicą, chcieliby pojechać w podróż może sobie na wakacje albo coś, albo chcieliby w ogóle wyjść do restauracji, a tutaj lockdown. Więc rzeczywiście ta przyszłość Szanghaju, po pierwsze jako hubu finansowego Chin, po drugie jako międzynarodowego miasta z taką dużą społecznością, czy to Chińczyków, którzy wcześniej mieszkali za granicą, czy to obcokrajowców, No ta przyszłość jest bardzo, bardzo niepewna, przynajmniej przyszłość najbliższa, kolejny rok bym powiedziała. No więc tutaj ta sytuacja jest kiepska, chyba z każdej strony, z której byśmy nie spojrzeli. Nie powiedziałam jeszcze, że w tej ostatniej informacji po spotkaniu Komitetu Stałego Politbiura powiedziano, że zero COVID powinien być utrzymany za wszelką cenę. Jaka jest różnica pomiędzy tym komunikatem a wcześniejszymi? To znaczy wcześniej, jeszcze w tym roku, na początku tego roku, od rządu centralnego szedł taki przekaz, że zero COVID powinien być utrzymany, oczywiście, ale z jak najmniejszą szkodą dla życia codziennego ludzi oraz dla gospodarki. No to w tym momencie ta druga część została wymazana. W tym momencie mówimy tylko i wyłącznie o utrzymaniu zero COVID za wszelką cenę. Więc wychodzi na to, że poświęcamy gospodarkę i poświęcamy życie ludzi, żeby zero COVID utrzymać. No cóż, i to chyba tyle ode mnie na dzisiaj. To był taki dosyć długi strumień świadomości, bo nie bardzo mam co nagrywać, tak szczerze, na zewnątrz też nie bardzo jest cokolwiek do nagrania, więc w tym momencie tak, nie wiem, czy za tydzień coś się zmieni, żeby móc pokazać coś więcej, a jak nie, to nie wiem, co będę dalej nagrywać, bo już trochę nie bardzo <laughs> mam pomysły, ale być może nagram coś niezwiązanego z tym lockdownem w ogóle. Nagram po prostu film o czymś. Dzięki za oglądanie. Zapraszam oczywiście ponownie na mój Instagram. Na Instagramie codzienne update'y dotyczące sytuacji w Szanghaju i tego, jak tutaj wygląda nasze życie, co dostaliśmy, czego nie dostaliśmy, na co mi pozwolili, na co mi nie pozwolili, skąd mnie przegonili, a gdzie mnie wpuścili i tak dalej. No i tyle. Dzięki za oglądanie. Na razie.